Ewangelia według Marka, rozdział 12, fragment 3, Największe przykazanie. Jeden z nauczycieli prawa, który ich przysłuchiwał się, gdy się spierali, podszedł i zapytał, które jest pierwsze ze wszystkich przykazań? Jezus odpowiedział, pierwsze jest: słuchaj, Izraelu, Pan, Bóg nasz, Pan jest jeden. Będziesz miłował Pana Boga swego całym swoim sercem, całą swoją duszą, całym swoim umysłem i całą swoją mocą. Drugie jest to, będziesz miłował swego bliźniego jak siebie samego. Nie ma innego przykazania większego od tych. Na to rzekł mu nauczyciel prawa, bardzo dobrze, nauczycielu, słusznieś powiedział, że jeden jest i nie ma innego poza nim. Miłować go całym sercem, całą myślą i całą mocą, a miłować bliźniego jak siebie samego, daleko więcej znaczy niż wszystkie całopalenia i ofiary. Jezus widząc, że rozsądnie odpowiedział, rzekł do niego, niedaleko jesteś od Królestwa Bożego. I nikt już nie odważył się więcej go pytać. Pomyślmy, co te słowa znaczą dla nas dziś. W tym fragmencie Ewangelii według Marka Jezus odpowiada na pytanie nauczyciela prawa, który pyta o najważniejsze przykazanie. Jezus podaje dwa przykazania, które są fundamentem całego nauczania i życia chrześcijańskiego: miłość do Boga i miłość do bliźniego. Te dwa przykazania są ze sobą nierozerwalnie związane i stanowią jedność, która powinna przenikać nasze życie codzienne. Pierwsze przykazanie, miłość do Boga, jest najważniejsze, ponieważ to z tej miłości wyrasta nasza relacja z innymi ludźmi. Jezus naucza, że miłość do Boga powinna obejmować całe nasze życie, serce, duszę, umysł i siłę. To oznacza, że nie chodzi tylko o zewnętrzne praktyki religijne, ale o pełne zaangażowanie całej naszej osoby w relacje z Bogiem. Miłość do Boga jest żywą więzią, która kształtuje nasze działania, myśli i uczucia. Przez miłość do Boga rozumiemy Jego wolę i staramy się ją realizować w naszym codziennym życiu. Drugie przykazanie, miłość do bliźniego, wynika z pierwszego. Jeżeli naprawdę kochamy Boga, będziemy miłować naszych bliźnich, niezależnie od tego, kim są, jakie mają poglądy czy pochodzenie. Miłość ta nie ogranicza się jedynie do osób, które są nam bliskie, ale obejmuje każdego człowieka, zwłaszcza tych, którzy są w potrzebie.
To przykazanie wzywa nas do praktycznej miłości, wyrażającej się w czynach, a nie tylko w słowach. Miłość do bliźniego jest wezwaniem do solidarności, współczucia i działań na rzecz innych. Jezus, odpowiadając na pytanie nauczyciela prawa, pokazuje, że prawdziwa religijność i pobożność nie opiera się na zewnętrznych ofiarach czy rytuałach, ale na autentycznej miłości, która przejawia się zarówno w relacji z Bogiem, jak i w naszych działaniach wobec innych ludzi. To przypomnienie, że najważniejszym elementem życia chrześcijańskiego jest miłość. Miłość do Boga, która owocuje miłością do innych. Współczesne wyzwania społeczne, takie jak kryzys uchodźców, nierówności społeczne, wojny, bieda czy pandemia, tylko podkreślają pilną konieczność realizowania tych przykazania w praktyce. Miłość do bliźniego staje się dziś jeszcze bardziej aktualna, wymagając od nas konkretnych działań, które przyczyniają się do budowania sprawiedliwego i miłosiernego społeczeństwa. To wyzwanie, które wzywa nas do autentycznego zaangażowania na rzecz innych, do działania na rzecz pokoju, równości i sprawiedliwości, w duchu miłości, którą Jezus nas naucza. Niech to przynosi Ci pokój, Twój przyjaciel pozdrawia.